Hej, cześć. Dzisiaj zdjęcie Doroty Ci pokażę. Zdjęcie zrobione, no już ładnych parę lat temu, Canonem siedem D, bo Dorota wtedy robiła siódemką, z obiektywem w tym wypadku siedemdziesiąt dwieście cztery zero bez I S A jeszcze, tym wcześniejszym. Zdjęcie torów zrobione z góry. Z góry, po to, żeby pokazać, że różnego rodzaju linie, które przebiegają przez zdjęcie, są fajne. Nawet jeśli na tym zdjęciu nic nie ma. No nic nie ma. To są, to są tory biegnące w jedną i w drugą stronę. Nie mam e, oryginalnej nazwy tego zdjęcia, więc nie wiem, gdzie, gdzie zostało zrobione, ale to w sumie to nie ma żadnego znaczenia. Może być zrobione w każdym miejscu, gdzie używa się, gdzie, gdzie się używa kolei. I zdjęcie, które no, nic nie ma, natomiast ono jest ciekawe. Patrzy się na nie i jest przyciągające. Znaczy, często takie zdjęcia robi się po to, żeby na przykład jak składam ileś tam zdjęć, to ono jest tym zdjęciem na przykład uzupełniającym albo wprowadzającym do jakiegoś następnego zdjęcia, albo zdjęciem przełączającym. Oglądałem coś tam, mam zdjęcie właśnie o takie neutralne, czyli na przykład takie, takie linie, bo to są akurat tory, ale mogą być linie i zdjęcie na przykład następne, które idzie. One się bardzo przydają do różnego rodzaju pokazów, ale tak jak po tym zdjęciu widać, spokojnie, jeśli je odpowiednio powiększymy, bo to akurat ma znaczenie, powiększenie zdjęcia takiego, gdybyśmy je powiększyli na siedemdziesiąt na sto na ścianie powiesili, to każdy będzie przychodził i się będzie na nie patrzył. Bo jest taka cisza w takich spokój, w takich liniach. One oczywiście muszą w jakiś sposób się zbiegać. Muszą coś... Warto przy takich zdjęciach zrobić zdjęcie tak, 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 troszeczkę pod skosem, żeby zobaczyć, czy te linie jak się troszeczkę pochylą, jak się troszeczkę będą bardziej równo, bardziej ten, który z tych elementów będzie najciekawiej grał. W tym, oczywiście, znaczy w tym wypadku tutaj nie było światła. Nie było światła, co widać po czasie, bo została użyta czułość I S O dwieście przy czasie jedna setna część sekundy. Obiektyw bez stabilizacji ustawiony na osiemdziesiąt milimetrów, w związku z tym nie można było no, krótszego zrobić, przysłona sześć i trzy. Natomiast to zdjęcie zostało zrobione moim zdaniem gdzieś z góry, w związku z tym ta przysłona dała wystarczająco głębi ostrości. W związku z tym, że nie było światła, moim zdaniem nie było światła, czyli słońca bezpośredniego, było raczej pochmurnie, raczej takie szarawo. Za pomocą już obróbki pociągnięcia suwakami zostało zwiększony kontrast i to widać zwłaszcza po tych kamieniach, które zrobiły się czarne. No wiadomo, że nikt tam węglem nie sypie, to są ciemne, raczej bardziej brązowe kamienie. Natomiast tu, odbarwiając całe zdjęcie, zostało zrobione czarne zdjęcie. Znaczy Czarno-białe zdjęcia ogólnie uważane są takie bardziej ekskluzywne, czy eleganckie, czy, czy takie mm, artystyczne. O, szukałem słowa przez sekundę. Artystyczne zdjęcia i mm, to też jest rzecz warta zastosowania, zwłaszcza jeśli zdjęcie jest proste, czyli nie ma dużo elementów. Warto zawsze sobie sprawdzić czarno-białe, kolorowe. Tak jak ja mam tutaj w przeglądarce, tylko mam tylko G i mi przełącza kolor czarny, kolor czarny, kolor czarny i od razu wiem, wiem, wiem jak będzie odbierane takie zdjęcie. Natomiast same linie prowadzące w jakąś stronę, do czegoś, czy nawet za kadr prowadzące, gdzie ten wzrok ucieka i myśli, ojejku, a co tam będzie dalej? Są ciekawe, a nawet tutaj, gdzie one w sumie nam nic nie mówią, bo one nie to, to nie są linie prowadzące, to, te linie nie prowadzą do niego, to zdjęcie jest kompletne w takim sposób, jak jest. Zoreczka, Zorka, psik, zostaw, zabrałeś ołówek, idź sobie już. Ona mi kradnie ołówki. Coś spadło, a to nie ona. Zorka, chodź, pokaż się do kamery. Chodź, o, chodź, pokaż się do kamery. O, o, to ten łobuz kradnie ołówki i różne inne rzeczy. Dobra, Zoreczka, już puszczam cię, już puszczam cię. Dobra. Także warto na takie linie patrzeć, warto zwracać na nie uwagi, warto je wykorzystywać po to, żeby zrobić takie fajne, ciekawe zdjęcie, które jest z niczego zrobione. Tam tylko były tory, tylko tory i fotograf i nic poza tym. Natomiast tory z fotografem, który jest w stanie zobaczyć coś, czego nie widać i zrobić zdjęcie, robi naprawdę fantastyczne efekty. Zapraszam na inne filmy i na razie. Cześć.